Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z serii filmów na temat yerba mate, z serii shortsów właśnie w tym względzie. I zacznę od naczynek, coś tam się przesunęło koło mnie. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o naczynka, to najbardziej istotne jest to, żeby można było w nim zrobić kopiec. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że kopczyk przede wszystkim daje możliwość równomiernego rozłożenia naparu, w związku z czym nie mamy takiego silnego espresso, jakbyśmy zalali liście po prostu wbijając bombiję w susz. Co promuje Wojciech Sojrowski, uważam, że jest to nieprawidłowe. W każdym bądź razie powiedzmy, jakie naczynka najlepiej nadają się do zrobienia kopca. To najlepiej nadają się do zrobienia kopca przede wszystkim naczynka urugwajskie, czyli takie naczynko jak to się świetnie nadaje do zrobienia kopczyka, że tak powiem. Jest to urugwajskie torpedo. Mamy też Imperiale, mamy też Gamoniero, czy Camoniero, już nie pamiętam, jak dokładnie to się nazywa. W każdym bądź razie torpedo uważam, że jest najlepsze w tym względzie, obszyte skórą oczywiście, tak? Jest to tykwa obszyta skórą. Ale nie tylko, bo też mamy inne naczynia. Nie polecam tutaj naczyń ceramicznych, raczej tutaj kopca zrobić jest troszkę ciężej z tego co wiem, bo przede wszystkim no, nie ma tutaj możliwości tego, żeby susz się dobrze trzymał i tak dalej, i tak dalej, tak? Natomiast jeśli chodzi o inne naczynka, to polecam też na przykład do picia yerb paragwajskich, gdzie już ten kopiec nie jest taki ważny. Polecam naczynka oczywiście ze świętego drewna, czyli Palo Santo, że tak powiem, bo tutaj w tym przypadku po prostu zalewamy yerbę jako tererę zimną wodą. Z kolei też, moi drodzy, mamy coś takiego jak Chimarrão. Chimarrão z kolei zalewamy w takich naczynkach, prawda? Jest to kuja. To jest konkretnie argentyńska kuja akurat, nie brazylijska, ale moi drodzy, właśnie w tym zalewamy sobie szimkę. Możemy tutaj oczywiście zrobić invertido, czyli odwrotne zrobienie, prawda, jeśli o to chodzi, zalewane wodą odpowiednio i tak dalej. Tak, jest to bardzo fajne naczynko, jest wiele różnych naczynek do yerba mate, pod każdą yerbę warto różne stosować. Dziękuję Wam bardzo.